Dzień dobry. Jesteśmy na ulicy trzeciego Maja w Gdańsku. Sąd Rejonowy Gdańsk Południe i Sąd Okręgowy w tym budynku się mieści. Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa. I proszę Państwa, dlaczego tu jestem? Chciałem za, z, właśnie powiedzieć, bo zbulwersowało mnie to. Otóż dostałem w piątek, e, proszę Państwa, dostałem pismo, w którym sąd zobowiązuje mnie do przysłania pisma, które wysłałem do sądu, żeby go jeszcze raz e, przysłać. Ponieważ e, tak się złożyło, że nie miałem tego pisma, a miałem tylko jeden egzemplarz wysłany do sądu, więc musiałem przyjechać tutaj, żeby te pismo od, o, uzyskać. No to nie było takie łatwe. Proszę Państwa, w piątek przyjechałem, to się okazało, że muszę wziąć, e, wystawić dokument, który mi za dwa dni pozwoli dopiero zajrzeć do akt, a dostałem termin siedem dni, na to, żebym mógł zajrzeć do akt i zrobić sobie zdjęcia. Zdjęcia, powtarzam. Okazuje się, że zdjęcia można zrobić, ale żeby dostać ksero dokumentu, który już jest w aktach, bo je złożyłem, moj, mojego dokumentu notabene, to proszę Państwa, trzeba było znowu wniosek następny złożyć. Dzisiaj musiałem to złożyć i ten wniosek trzeba było jeszcze zapłacić złotówkę za to, żeby ten jedną kartkę tego ksero mi zrobiono. Proszę Państwa, no i tak to w końcu dwa razy jeździłem do tego sądu, proszę Państwa, bo w piątek i dzisiaj. Straciłem czasu, no dobre, dwie godziny, bo tam trzeba czekać w kolejkach, tu tam wiadomo jak to jest. No i okazuje się, że teraz właśnie zaniosłem ten dokument, podpisałem go jeszcze raz, ten sam dokument, który już był złożony i, i teraz jest okej. No ja się pytam, czy sąd y, y, dalej pracuje jak za komuny, y, czy dalej są procedury komunistyczne, panie Ziobro, czy to dalej tak ma być, że obywatel jest gońcem dla sądu i kiedy się w końcu skończy, że obywatel musi robić ksero dla sądu, bo sąd ma tyle kserokopiarek, a ksera nie może sobie zrobić i poświadczyć za zgodność z oryginałem i wysłać drugiej stronie sprawy? Proszę Państwa, tak nie może być, bo moim zdaniem to jest dalej ten sam etap, co, co kiedyś było. Komuna nie odeszła z sądów, dalej ta, cały czas ta komuna w sądach siedzi, procedury są niezmieniane, pan minister Ziobro tylko sobie powymieniał prokuratorów, sędziów i tak dalej, natomiast procedury są w sądach takie same, bo na przykład jeszcze dodam taką rzecz, że, że jeżeli obywatel dostanie wezwanie, go nie odbierze, to według sądu jest powiadomiony prawidłowo i może się sprawa odbyć, a obywatel będzie skazany. Jak wyślą mu wyrok, a on też o tym nic nie będzie wiedział, bo wyjechał na przykład za, do pracy za granicę, to zwróci za pół roku i się okaże, że, że, że proszę Państwa, no, nadal jest e, e, Skazany, no i go zamknął no, po pół roku, bo, bo on nie wie nawet, że ma wyrok. No, nie widział sędziego, nie widział prokuratora, nie widział adwokata nawet swojego, bo takie są dzisiaj procedury w sądach jak za komuny. Nic się nie zmieniło, proszę Państwa. Żyjemy w państwie prawa. I co na to Prawo i Sprawiedliwość? Panie Kaczyński, może pan odpowie na ten temat coś. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, no też często bywa w sądach. Onegdaj byłem wiceprzewodniczącym Polskiej Ligi Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Sąd Rejonowy Gdańsk Południe. I tak to wygląda. Nie parkować oczywiście. No, pozdrawiam. Wasz, wasz reporter z Gdańska. Ahoj.